Tak, słucham?
Penseta Wioleta po tej stronie wodociągi. Ja się na lokal mieszkalny trzydzieści trzy dodzwoniłam.
Tak.
Y, Z panem lokatorem, panem Marcinem mówię. Widzę na liście, tak?
Tak, tak, tak.
Proszę pana, y, problemy wodne są aktualnie u państwa na linii. Pan też odczuł?
Tak. No tak, no chciałem umyć szklankę i niestety wody nie ma.
A, właśnie, bo tutaj ciąg, proszę pana, wsteczny jest zaburzony poprzez roboty kanalizacyjne.
Aha.
Ja bym pana mogła poprosić, żeby pan ciśnienie podwyższył.
Aha.
Będzie wtedy lepiej w ciągu.
Ale to jak ja mam to podwyższyć? Gdzie ja to mam?
Ma pan coś takiego jak przepychaczka toaletowa albo odkurzacz?
Odkurzacz mam.
O, no to dobrze. Tam jak ma od pan odpływ, przecież trzeba będzie przez chwilę dosłownie tym system odkurzaczowym, proszę pana, wessać.
Tak. Aha.
Ja zobaczę, czy u nas ciśnienie, proszę pana, skoczy. Jeśli sko...
I co, w tą rurę?
Tak! Tylko niech pan uważa, żeby te odkurzacza tego nie wciągnąć.
O Jezu, to ja muszę odkurzacz. To kurna.
Gdyby pan miał taką możliwość, proszę pana, bo ewidentnie tutaj jest zaburzenie w ciągu ciśnieniowym.
Tutaj w zlewie, tam gdzie ta dziura jest, tak?
Tak, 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 tak.
Aha, no dobra, no to co, ja mam ten odkurzacz i to. I tam odpalić tą rurę przyłożyć i odpalić odkurzacz.
Dobrze. Ja jestem z panem i ja pana instruuję.
Chwila, tylko wezmę na głośnik. Chwila, chwila.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chwila, chwila, chwila.
Uruchom pan odkurzacz.
Dobra, no już mam odkurzacz.
Dobrze, włącz pan i kieruj pan do odpływu.
Kurwa, jakiś kurde, co, kto to wymyślił? To ja nie wiem, nie?
Wie pan, bo to są teraz roboty, a jak roboty są, to ciśnienie, proszę.
To jest.
Niech pan nie wciągnie wody. Dobrze.
No.
Dobrze, dobrze. O, widzi pan. Dygło. Dobrze, już, już można wyłączyć.
No.
Dygło, proszę pana, i to jeżeli lokatorzy z wyższych pięter zrobią to samo, to będzie pan miał w przeciągu pół godziny znowu wodę, bo dygło u pana, ewidentnie.
Tak? O. Dobra, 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 dziękuję bardzo.
Gdyby tam wody brakowało, proszę pana, to proszę się zgłosić do Pauliny.
Tak.
Cześć, zostałeś wkręcony w Radiu ESKA.
O ja pierdolę, no to co ona? Weź, dobra, nie świruj, jarząbka, ty, a ja głupi kurwa odkurzacz przykładałem, ty.